Wszystkich. Minął miesiąc, więc pora na raport z pierwszego miesiąca funkcjonowania akwarium. Akwarium w założeniu ma być proste, tanie, bez nawożenia, bez dwutlenku węgla, na zwykłym żwirku. I jak na ten moment to założenie, które miałem w planach, udało się. Akwarium pierwszy miesiąc przetrwało bezproblemowo, rośliny się przyjęły. Jako oświetlenie służy standardowa lampka Aquela 6W. Czas świecenia to aktualnie 8 godzin. Od pewnego czasu jest to zmniejszywana liczba godzin, wcześniej było 9 i moim zdaniem było trochę za dużo, jeżeli chodzi o rośliny, o przyrost glonów na szybach. Jako filtracja, za filtrację służy standardowy filtr Aquela Fan Mini Plus na zwykłej gąbce, która w zupełności wystarcza. Woda jest bardzo czysta. Wiele osób twierdzi, że ta gąbka jest za słaba, niewystarczająca. Według mojej opinii nie jest to prawdą, jak widać, można mieć ładne, czyste akwarium. Jeśli chodzi o rośliny, które mamy. Na tylnym planie największy okaz tego akwarium to Pogostemon octopus, który dwukrotnie od momentu wsadzenia, założenia akwarium przyrósł, powiększył swoje rozmiary. Roślina cały czas rośnie, jest zdrowa, więc w planach mam jeszcze zwiększenie może jego jeszcze ilości o 2-3 łodygi. Z lewej strony widać, jak jeszcze wyrastają kolejne młode. Druga roślina to widoczna po obu stronach korzenia Bacopa australis, która od momentu, jak ją wsadziłem, podwoiła też także swoje rozmiary. Przyrosty, jak widać, są ładne, wybarwione, zdrowe, zielone, bez glonów, więc dobry znak, że roślina się przyjęła. W planach mam jeszcze zwiększyć jej liczebność i być może także, skoro już mowa o bakopie, cały czas zastanawiam się, czy dołożyć nową odmianę rośliny, czy to będzie dobry pomysł, czy nie zaburzy takiego porządku, ładu w akwarium. Roślina, o której mowa, to Bacopa karolińska, którą według planu, który mam na chwilę obecną, chciałbym ją wsadzić w lewym tylnym rogu. A jeżeli ona będzie bardzo ładnie rosła, to chciałbym bakopę australijską przesadzić na prawą stronę, a po lewej stronie zrobić takie zagłębie bakopy karolańskiej. Jeśli chodzi teraz o korzeń. Na korzeniu mamy dwa rodzaje roślin. Microsorium Windelow, które Również przyjęło się, bardzo ładnie rośnie, ma nowe przyrosty, roślina zdrowa. Dzięki zmianie wody na demineralizowaną ustąpił problem, którym było wcześniej odwapnienie biologiczne. Kolejnymi roślinami to jest mech. Tutaj widoczny to jest mech Stringy Moss. Na zdjęciu, na filmie może słabo to widać, ale połowa rośliny jest bardzo ładnie wybarwiona na zielono, a dół jest brązowy. W momencie, jak będę ciął roślinę, mam w planach zerwanie starych fragmentów i przytwierdzenie nowych. I teraz dwa pozostałe gatunki mchów. To jest mech Christmas Moss i mech Flame Moss, które jak widać również przyjęły się, są zdrowe, zielone. Więc to dobry znak na przyszłość, że wkrótce ładnie zarosną cały korzeń. I teraz największa zagadka. Co zauważyłem 2 dni temu. Tylko najpierw zrobię zbliżenie i za chwilę o tym powiem. To taka zagadkowa, wyrastająca roślinka. Szczerze nie mam pojęcia, co to jest. Wygląda na jakąś roślinę łodygową. Pierwsza myśl to Bacopa Australis, którą tutaj posiadam, ponieważ bardzo ją przypomina. Ale sam nie wiem, czy to jest możliwe, żeby z jednego listka, który też już jak tam widać na zdjęciu jest w bardzo słabym stanie, żeby była w stanie wyrosnąć nowa roślina. Co to będzie, czy mam rację, się okaże. Zobaczymy. Jeśli chodzi teraz o mieszkańców akwarium. Obsada nie zmieniła się od tego czasu. Podstawa to 4 neony czerwone i 4 kiryski pigmeje. Może uda mi się je pokazać. Chociaż nie jest to łatwe. Są bardzo płochliwe ryby, trudno jest naprawdę sfilmować, pokazać pełnej okazałości. Ale mimo wszystko to jest to ryba, którą najbardziej uwielbiam w tym akwarium. Jest najciekawsze, chodzi o sposób pływania, zachowywania się. I szczerze, to byłoby chyba na tyle. Nie ma co tak dużo mówić. Większych problemów nie było, jeżeli chodzi o pierwszy miesiąc. Rośliny zdrowe, wszystkie ryby zdrowe. Więc liczę na to, że kolejny miesiąc będzie równie udany i akwarium będzie jeszcze bardziej zarastało. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich.